No to jedziemy sobie zobaczyć panoramę Rzeszowa z góry. Tak z Matysówki, z góry Świętej Magdalenki, chyba, chyba tak
Zawróć w lewo.
Tak?
się nazywa. Będziemy przejeżdżać koło katedry rzeszowskiej.
Hello, dzień dobry. Hello, dzień dobry.
Dzień dobry.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
Chyba troszkę jednak źle pojechaliśmy, ale nie jestem pewien. Tak, pojechaliśmy trochę źle. No nic, zawrócimy tutaj. Nawet dobrze się składa. Sobie tutaj zawrócimy.
Papa, papa. Au. Moja głowa.
No i jedziemy na osiedle Zalesie. I do góry, do góry.
Chyba,
Potem zakręt
Na sam
chyba baba.
w prawo.
szczyt. Postaram się dojechać do wzgórza, na którym yy, stoi krzyż. A później jeszcze zobaczymy sobie yy, panoramę z Rzeszowa z góry. No i jedziemy, jesteśmy na Zalesiu. Jedziemy. Teraz będziemy jechać cały czas pod górę, cały czas pod górę. Yy, któraś tutaj boczna to jest prowadząca na, na szczyt,
Trzy kilometry prosto.
yy, na którym jest postawiony krzyż, a przynajmniej był kiedyś krzyż na samym szczycie. Tam nie prowadzi normalna droga, ale postaramy się tam trafić. Zobaczymy, czy nie będzie zbyt grząsko, żeby tam wjechać samochodem. Powiesz coś, Cyprianku? Cyprian jest obrażony na tatę, bo zwraca mu uwagę, żeby nie mówił brzydko.
No i spinamy się cały czas do góry. Już jesteśmy na obrzeżach Rzeszowa w Matysówce. I jedziemy wyżej. Chwilowo kawałek w dół. Ładną dzisiaj pogodę mamy, prawda, Cyprianku? Ładną? Bardzo ładną dzisiaj pogodę mamy i znowu do góry. I gdzieś tu na lewo będę starał się skręcić, aby dojechać do tego krzyża, albo dojść do tego krzyża. Yy, nie wiem, czy, czy mi się uda. Dojechaliśmy. Jeszcze postaram się trochę wyżej pojechać, żeby lepiej było Toruń widać. Toruń, przepraszam, Rzeszów widać. Rzeszów. Jesteśmy koło cmentarza. Jesteśmy koło cmentarza i tam jest krzyż, do którego często, bardzo często przyjeżdżałem rowerem, jeszcze będąc bardzo młodym. Eee, kawałek do niego jest. Spróbujemy tam później wjechać.
Tak, ja pójdę tam na dół.
Gdzieś tam na dół.
Góra yy, piachu. Tylko że ja tam nie weszłem. Nie wszedłem. Ale za to chciałem przejść na dół, ale tata zauważył schody i ja zeszłem po schodach. I wiesz, co ja znalazłem pod butami? Śnieg! Tak. Tak, ale tylko jeden. No jest taki, no kiedy ja nadepnąłem, to już, to już została sama ziemia. O, o.
Za pięćdziesiąt metrów.
Dobrze. Słyszysz?
Zawróć w lewo.
Dobrze. Oto właśnie... Yy,
Jedziemy po wertepach.
już, nie. I kiedy ja właśnie nadepnąłem na śnieg, to, to była sama ziemia. Tak.
Halo? Dobrze. Y, jeszcze widzę y, takie duże rośliny. Y, y, nie, są takie jak bardziej żółte. I, i na jednych z nich są kolce i jeszcze są tam y, y, owoce dla ptaków.
Zawróć w lewo.
Dobrze. Mua. Dobrze. Pa. Tata.
No już.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w lewo.
O.
Jesteśmy w miejscu, z którego świetnie widać całą panoramę Rzeszowa. Idziemy kawałek, się przejdziemy. Samochód zostawiliśmy jednak na asfalcie i idziemy. Jak Ci się podoba?
Fajne jest.
Fajnie jest.
Bardzo.
Naszemu psu też się podoba. I idziemy zobaczyć. Zrobimy może jakieś fajne zdjęcie panoramiczne. Kilka ujęć. I jedziemy dalej. Mrowiska teraz są jakby uśpione. Nie martw się.
Są takie, są takie jakby twarde.
Można tak powiedzieć, można tak to ująć. Nie nadepniesz na mrowisko. Trochę tu zarośnięte, ale jakoś może fajne miejsce znajdziemy, żeby zrobić jakieś fajne ujęcie. Idźmy, myślę, że do lepszego miejsca, skąd widać panoramę całego Rzeszowa.
Jednak do niego podejdziemy, zrobimy sobie zdjęcie i wrócimy do auta. Chyba w najlepszym miejscu do oglądania panoramy Rzeszowa. Pamiętam, odkąd tutaj byłem ostatni raz, kiedy tutaj byłem ostatni raz. Wejdziemy jeszcze do krzyża. Zrobimy jakąś fajną panoramę spod krzyża. Mój syn Cyprian idzie dzielnie ze mną. Jest, no to akurat nic dla niego nadzwyczajnego. Jesteśmy już w aucie.
Cześć, jesteśmy w aucie.
Jedziemy, słońce nam świeci. Jedziemy dalej. Włączamy kamerę i jedziemy. Jeszcze kilka poprawek i można jechać. A postaramy się tutaj zawrócić. Nie ma nikogo. Tak, ktoś ma piękny dom tutaj, nie?
Jeden kilometr pięćset metrów. Pięć minut do celu.
No i jedziemy dalej.
Running around now, running around, go running, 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 running around, yeah, yeah, yeah.
Running around now, running around, go running around now, running, running around, yeah, yeah, yeah. Running around now, running around, go running, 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 running around, yeah, yeah, yeah. Running around now, running around, go running around now, running, running around, yeah, yeah, yeah. Running around now, running around, go running, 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 running around, yeah, yeah, yeah.
Tam też widać całą panoramę Rzeszowa. Zjeżdżamy już z powrotem na dół do Rzeszowa. Jeszcze może odwiedzimy jedno miejsce. Wracamy.
Tata, jak będziemy oglądać sam
White on night, white on night,
to, to było wczoraj.
I zjeżdżamy cały czas teraz na dół.
Są fajne.
Trochę nas, trochę nas tam przewiało na górze, prawda?
Tak.
Z powrotem wjeżdżamy do Rzeszowa. Jeszcze sobie zobaczymy z zewnątrz, bo nie będzie zamknięte w jedno miejsce. Tylko muszę je odnaleźć.
I znowu oddalamy.
Powolutku cały czas. A my cały czas w dół. W dół, w dół jedziemy. Zjeżdżamy z gór. Z gór, no z pagórków. I zjeżdżamy do Rzeszowa.
A kiedy my zjedziemy, to już, je, to już jest Rzeszów?
Jesteśmy już w Rzeszowie.
Jak to?
Cały czas.
Podjechałem po bardzo fajne, ciekawe miejsce. Generalnie z zewnątrz wygląda jak zwykły dom. Zwykłe ogrodzenie, zwykły dom. A niestety, a niestety, a kryje w sobie wielką tajemnicę. W tej tajemnicy rozpisywały się jakiś czas temu gazety lokalne. Tym, pod tym domem jest schron. Zrobiony na wypadek wojny, ewakuacji miejsc. Są podobno tylko cztery takie miejsca w Polsce. Zdjęcia oczywiście pokażę. E, niczym nie wyróżniający się dom, a jednak niczym, a jednak mocno, mocno szczególny ten dom. Podejdziemy jeszcze tutaj dookoła, spróbujemy obejść, ale jest specjalnie tutaj ogrodzony, specjalnie są zasadzone drzewa, żeby zbyt specjalnie na niego nie patrzeć, nie zaglądać. Bardzo ciekawe miejsce. Mam nadzieję, że kiedyś będzie udostępnione zwiedzającym. Więc wsiadamy w samochód i wracamy.